Jak umiejętnie wspierać potrzebujących i działać na rzecz równości i sprawiedliwości społecznej? W jaki sposób skutecznie budować partnerstwo między sektorem publicznym a organizacjami charytatywnymi? Jakie są potencjalne korzyści i wyzwania wynikające z takiej współpracy? O tym rozmawiać będę z Deimantė Bukeikaitė, sekretarz generalną litewskiego Caritasu. Dzień dobry, laba diena Jums.
Laba diena.
Dzień dobry.
Czy widzi Pani zmiany w podejściu społeczeństwa do pomocy ubogim?
Požiūris į pagalbą vargstantiesiems? Ar aktyvėja, ar daugėja tokių, kurie aktyviai dalyvauja labdaringoje veikloje?
Czy wzrasta liczba osób, które aktywnie angażują się w działalność charytatywną?
Galima sakyti, kad tikrai požiūris keičiasi, nes labai stipriai visi pajautė, na mūsų visa visuomenė galėjo pajausti apie žmonių solidarumą ir norą rūpintis kitu prasidėjus karui Ukrainai.
Tak, zarówno podejście, jak i postawy zdecydowanie się zmieniają. Widzimy, jak wielką solidarność i chęć niesienia pomocy innym nasze społeczeństwo odczuwało, gdy rozpoczęła się wojna w Ukrainie.
Tikriausiai, na, karas Ukrainoje, galima sakyti, tokį e, naują istorijos lapą atvertė žmonių solidarumo ir, ir, ir pagalbos vieni kitiems kontekste.
Zresztą wojna w Ukrainie, można powiedzieć, otworzyła nową kartę w historii ludzkiej solidarności i pomagania innym. Co więcej, w działalność charytatywną zaangażowały się nie tylko poszczególne osoby, ale całe rodziny.
Tai tikrai žmonės dalinasi, eina, įsitraukia, tą daro ne tik pavieniai asmenys, bet tą daro žmonės šeimomis, kas yra labai gražu ir sveikintina.
Pomagają dziadkowie z wnukami, dzieci z rodzicami i to jest piękne. Nadal uważam, że na Litwie angażowanie się rodzin w wolontariat jest czymś nowym.
Ir Lietuvoje dar manau, kad yra nauja labai su savanoryste aktyvia, bet mes jaučiam, kad žmonės, kurie atėjo su karu, karo Ukrainoje pradžia.
Jak mówiłam, to zaangażowanie szczególnie wzrosło od czasu wybuchu wojny w Ukrainie.
O kam šiandien reikia didžiausios pagalbos?
Kto potrzebuje dziś największej pomocy? Które grupy społeczne?
Kokios visuomenės grupėms, kokiems asmenims?
Jakie osoby?
Na, didžiausios pagalbos tikriausiai reikia žmonėms, kurie jau savarankiškai savimi taip nebegali pasirūpinti, kaip, pavyzdžiui, galime mes.
Przede wszystkim są to osoby, które nie mogą już o siebie same zadbać. Dzieci, osoby starsze, ludzie chorzy, którzy nie są w stanie sami poradzić sobie ze swoją sytuacją i problemami.
Tai yra vaikai, tai yra vyresnio amžiaus žmonės, tai yra sergantys žmonės, na, kur natūralu, kad vienas pats savo situacijoje, savo bėdoje nebesusitvarkysi.
Niestety na Litwie wciąż problemem jest ubóstwo. Najbardziej nim dotknięci są emeryci, osoby starsze, dzieci, rodziny z jednym żywicielem, zwykle matki z dziećmi, oraz bezrobotni, zwłaszcza długotrwale.
A, tai tikrai Lietuvoje ir skursta, ir didžiausią tą skurdo atskirtį patiria e, pensininkai, vyresnio amžiaus žmonės, vaikai, šeimos, kur yra tik vienas maitintojas, dažniausiai mama su, su vaikučiais ir, ir, ir darbo neturintys, ypatingai ilgalaikiai bedarbiai.
Ta ostatnia grupa stanowi spory odsetek. Często są to osoby cierpiące na różnego rodzaju choroby uzależnieniowe, które dodatkowo utrudniają integrację i samodzielne funkcjonowanie.
O ilgalaikiai bedarbiai tai yra didelė dalis žmonių, kurie, pavyzdžiui, serga priklausomybių ligomis.
Na pierwszym miejscu bym wymieniła dzieci i osoby starsze jako grupy wymagające szczególnej uwagi i troski.
Taip, ir, ir tai yra dar papildomas Bet iš kitos pusės turėtų būti pagalba mūsų ir dėmesys ir kitoms tikslinėms žmonių grupėms.
Ale z drugiej strony nasza pomoc i uwaga powinny być skierowane również do innych grup docelowych, takich jak osoby doświadczające przemocy, samotności, osoby uzależnione i osoby wychodzące z więzień i zakładów karnych.
Ir smurtą patiriantiems, ir vienišumą išgyvenantiems, ir, kaip minėjau, priklausomybėms sergantiems, ir iš įkalinimo įstaigų išeinantiems, pavyzdžiui, bausmę atlikusių arba atliekančių asmenų artimiesiems pagalba Lietuvoje itin yra reikalinga ir tai yra sritis, kurioje niekas nesidarbuoja.
Rodziny osób, które odbywały lub odbywają karę na Litwie, szczególnie potrzebują pomocy. Jest to obszar, w którym mamy naprawdę dużo do zrobienia.
Tai labai skirtingų žmonių yra reikalingų Lietuvoj pagalbos.
O vidutiniškai kiek pinigų per metus surenka Caritas pagalbą kitiems?
Ile pieniędzy rocznie przeznacza Caritas na pomaganie innym?
Labai sunku pasakyti tą vidutiniškai, nes Caritas yra labai didelė organizacija visoje Lietuvoje.
Trudno oszacować taką średnią kwotę, ponieważ Caritas Litwa jest bardzo dużą organizacją.
Jeigu taip pasižiūrėsim, tai mes veikiam virš dviejų šimtų teritorinių vienetų.
Jeśli spojrzeć na to w ten sposób, jesteśmy aktywni w ponad dwustu jednostkach terytorialnych, czyli miastach, miasteczkach lub mniejszych miejscowościach, w których znajduje się biuro Caritasu.
Tai arba miestas, arba miestelis, arba maža gyvenvietė, kur yra Caritas skyrius. Caritas yra katalikiška organizacija, tai mes veikiame prie parapijų. Tai bendrai žiūrint tą visą mūsų biudžetą visoje Lietuvoje, kiek mes surenkame, tai, tai galėtų siekti ir kelis milijonus, bet tai priklauso, žinot, žmonės, pavyzdžiui, mums iki dabar mūsų organizacijai aukoja ir dėl Ukrainos žmonių, ir dėl pagalbos Ukrainos žmonėms.
Caritas jest organizacją katolicką, więc gromadzimy się przy parafiach. Jeśli spojrzeć na całkowity budżet, jakim dysponujemy na całej Litwie, ile zbieramy, może to być kilka milionów, ale to zależy. Na przykład nadal otrzymujemy darowizny na pomoc obywatelom Ukrainy, którzy ucierpieli z powodu wojny.
Tai tas suaukotos paramos skaičius yra ženkliai didesnis, nes mes padedam jau kelioms tikslinėms grupėms, tiksliau lietuviams ir ukrainiečiams, bet na, Lietuvos žmonės dalinasi.
Kwota z tytułu darowizn jest znacznie wyższa, ponieważ pomagamy już kilku grupom docelowym, Litwinom i Ukraińcom. Ale najważniejsze jest, że społeczeństwo chce się dzielić. Bardzo bym chciała, żeby ta chęć nie zgasła, ponieważ na Litwie jest wiele osób w potrzebie, w tym wiele osób potrzebuje podstawowego, codziennego pożywienia.
Norėtųsi, kad dar daugiau dalintųsi, todėl kad pagalbos reikalingų žmonių iš tikrųjų yra Lietuvoje labai daug ir, ir stokojančių žmonių elementariai to pačio kasdienio maisto tikrai irgi yra dar daug.
Mamy dwie duże stolówki w Kownie i w Wilnie, gdzie każdego dnia po ciepły posiłek przychodzi po kilkaset osób.
Mes turim dvi valgyklas didelės Kaune ir Vilniuje, kur kiekvieną dieną po kelis šimtus žmonių ateina karšto maisto.
A to przygotowanie posiłku, zaopatrzenie, opłaty za prąd, gaz, to wszystko się składa na pokaźne kwoty.
Tai įsivaizduokim, paruošti karštą maistą, pasirūpinti, kad jis būtų paruoštas, sumokėti už elektrą, už dujas ir visa kita, tikrai kainuoja. Tai tas
Czy to prawda, że liczba osób przychodzących po ten ciepły
O tiesa, kad labai padaugėjo tų žmonių, kuriems reikia to karšto maisto?
Tas padaugėjimas žmonių, žinokit,
posiłek rośnie?
Tak, zwłaszcza w okresie pandemicznym i popandemicznym.
labiausiai pasimatė pandeminiu laikotarpiu ir tada po pandeminiu laikotarpiu, jeigu, tarkim, iki pandemijos, tarkim, į Vilniaus Carito valgyklą ateidavo ten šimtas pen-, apie šimtą penkiasdešimt žmonių, apie du šimtus, tai po pandeminiu laikotarpiu, kai žmonių skaičius padidėjo ir netgi dvigubai, tai jis dabar iki dabar yra labai panašus.
Przed pandemią, powiedzmy, do wileńskiej stolówki Caritas przychodziło około stu pięćdziesięciu do dwustu osób, ale w okresie po pandemii ta liczba wzrosła niemalże dwukrotnie. Teraz po ciepły posiłek przychodzi blisko dwieście, dwieście pięćdziesiąt, czasem trzysta, trzysta pięćdziesiąt osób.
Ir, ir na, vat, apie du šimtai, du šimtai penkiasdešimt, kartais ir trys šimtai penkiasdešimt žmonių.
W Wilnie do Betanii przychodzi około czterystu osób dziennie, podobnie w Kownie.
Vilniuje, į Vilniaus Carito socialinį centrą Betanija ateina, Kaune būna, kad žmonių irgi keturių šimtų per dieną ateina to karšto maisto arba valgo vietoje, arba žmonės išsineša.
Albo jedzą na miejscu, albo biorą na wynos. Przychodzą bardzo różni ludzie. Duża część społeczeństwa myśli, że są to osoby z tak zwanego marginesu społecznego, z ulicy.
Ir ateina labai skirtingi žmonės. Vat daug visuomenė galvoja, kad tai, žinot, ateina žmonės, kurie, na, gyvena gatvėj, a, jau, jau visai, visai tame pogrindyje arba mūsų paribiuose visuomenės esantys žmonės.
Niestety tak nie jest. Takie osoby stanowią zaledwie trzydzieści procent przychodzących. Reszta to osoby starsze, matki, które nie są już w stanie wyżywić swoich dzieci, które po opłaceniu wszystkich rachunków już nie mają pieniędzy na posiłek.
Deja, ne. Ateina apie trisdešimt procentų tokių žmonių. Visi kiti žmonės, kurie ateina valgyti į mūsų valgyklas, tai yra ir iš šeimų žmonės, tai ir mama, kuri nepramait-, nebe, ne, ne, nebesugeba, gavusi pajamas, susimokėjusius mokesčius, a, pramaitinti savo vaikų, tai jinai tiesiog ateina išsinešti karšto maisto, ateina vienišos senjorės gyvenančios, pavyzdžiui, Vilniuje, Kaune, kurios irgi gauna labai mažą pensiją, vaistai brangūs ir žmonės neišgali, e, ir neturi gal net sąlygų ir galimybių.
Przychodzą więc po ciepły posiłek do nas. Przychodzą samotni seniorzy, którzy mają bardzo niskie emerytury, którzy po wykupieniu leków nie mają środków na życie. Przychodzą też tacy, którzy po prostu są samotni. Ich sytuacja materialna może nie jest tak trudna, ale ten talerz zupy czy kaszy jest czymś więcej niż posiłkiem. Są sposobem radzenia z samotnością.
Kita dalis žmonių ateina dėl to, kad jie yra vieniši, jų galbūt materialinė būklė nėra tokia sudėtinga ir, ir jeigu tavo aplinkoje nėra su kuo galbūt pasikalbėti, arba tu nenori kalbėti su savo aplinka ar kaimynais, dalintis tuo širdies skausmu arba na, kad tu patiri tą vienišumą, tai tu eini į aplinką, kur jautiesi saugus ir, ir tada vat, valgydamas iš tikrųjų tenkini kitus savo poreikius, ne tik valgai, bet tu gauni bendruomenę, tu gauni bendravimą.
Przychodzą, by spotkać się z drugim człowiekiem. Jeśli w swoim otoczeniu nie masz z kim porozmawiać lub nie chcesz rozmawiać ze swoim otoczeniem, sąsiadami, nie masz z kim podzielić się radością czy smutkiem, jeśli czujesz się samotny, idziesz do środowiska, w którym czujesz się bezpiecznie. Spożywając posiłek, zaspokajasz także potrzeby emocjonalne. Nie tylko jesz, ale zyskujesz społeczność, zyskujesz poczucie przynależności do wspólnoty.
Tavęs paklausia, kaip su laikais.
Bardzo dobrze pani to ujęła.
Gerai pasakėt, viena iš vienišumo, iš skurdo formų yra vienišumas.
Jedną z form ubóstwa jest samotność. Czy z pani obserwacji liczba osób samotnych na Litwie rośnie?
Iš jūsų pastebėjimų, ar didėja vienišų žmonių Lietuvoje skaičius? Tikrai taip. Manyčiau, kad tikrai taip. Ir, ir vienatvę, vienišumą patiria nebūtinai žmonės, kurie yra vieniši ir gyvena, pavyzdžiui, vieni.
Zdecydowanie tak. Samotność niekoniecznie jest doświadczana przez osobę, która na przykład mieszka sama. Na przykład samotnie mieszkająca babcia może być bardzo aktywną przewodniczącą wspólnoty mieszkaniowej.
Tarkim, vieniša močiutė kitą kartą gali būti labai aktyvi, nežinau, namo bendrijos pirmininkė, na, kuri jinai viena, bet jinai ne vieniša.
Mieszka sama, ale nie jest samotna.
Yra šeimos, kur vaikai auga, yra tėvai ir, pavyzdžiui, moteris, žmona gali būti vieniša ir patirti vienatvę, nes jos vyras, tarkim, dirba tolimųjų reisų vairuotoju ir nuolat yra išvykęs, o žmogaus artimo kiekvieną dieną šalia savęs trūksta.
Są rodziny, w których poszczególni członkowie czują się samotni. Na przykład kobieta, żona, może doświadczać samotności, ponieważ jej mąż pracuje jako kierowca i jest stale poza domem. W takiej sytuacji brakuje kogoś bliskiego na co dzień.
Gali būti vieniši suaugę studentai, kurie irgi, na, va, dėl tam tikrų aplinkybių arba situacijų e, neturi to tokio socialinio rato artimo, kuriuo galėtų pasitikėti.
Samotności doświadczają nieraz już dorośli studenci, którzy również z powodu pewnych okoliczności lub sytuacji nie mają towarzyskiego grona, któremu mogą zaufać.
Tai vienišumą, vienatvę patiria žmogus tikrai ne vienas gyvenantis.
Tak więc samotność nie jest doświadczana tylko przez ludzi, którzy żyją samotnie.
Ir vienišumas, vienatvė nesirenka mūsų nei pagal statusą, nei pagal išsilavinimą, nei pagal lytį, nei pagal pomėgius.
Samotność nie wybiera nas ze względu na nasz status, wykształcenie, płeć czy hobby. Po prostu samotności może doświadczyć każdy i każda z nas.
Tiesiog vienišumas gali kiekvieną.
Czy biznes dostrzega możliwość inwestowania w kapitał społeczny za pośrednictwem organizacji pozarządowych, Caritasu?
Ar mato galimybę investuoti į žmonių kapitalą per nevyriausybines organizacijas, per kitas, ar per Caritą? Tikrai taip, žinokit, mato ir, ir džiugu, kad tos socialinės partnerystės su verslu Lietuvoje a, tvirtėja.
Tak, dostrzega. Co więcej, te partnerstwa społeczne z biznesem stają się coraz silniejsze na Litwie.
Tikrai turime vieną tvirtą pavyzdį, kur vienas tinklas a, atėjęs į Lietuvą norėjo investuoti, uždirbdamas čia Lietuvoje, tiekdamas prekes tam tikras žmonėms, na, norėjo prisidėti ir prie tos socialinės, stiprinti savo įmonės socialinę atsakomybę.
Mamy jeden dobry przykład, kiedy to jedna sieć przybyła na Litwę, zaczęła rozwijać tu swoją działalność, dostarczać pewne towary, ale zależało jej również na wzmocnieniu odpowiedzialności społecznej w firmie. Od sześciu lat ta firma współpracuje z naszą organizacją i pozostałymi dwiema, pomagając ośrodkom opieki dziennej nad dziećmi i w ten sposób inwestując w przyszłość dzieci.
Ir, ir vat jau šešerius metus tas verslas yra šalia organizacijos mūsų ir dar kitų dviejų. Jie prisideda ir padeda vaikų dienos centram, jie investuoja į vaikų ateitį, kas yra ypatingai svarbu, nes mes kaip Caritas turime Lietuvoje ir globojame keturiasdešimt du katalikiškus vaikų dienos centrus.
Jako Caritas mamy na Litwie czterdzieści dwa katolickie ośrodki opieki dziennej. To przykład, że biznes chce inwestować również w kapitał społeczny.
Tai, tai tai yra pavyzdys, kad verslas nori investuoti ir prisideda.
Oczywiście wiele zależy od nas, od organizacji pozarządowych, od Caritasu, od tego, w jaki sposób zapraszamy biznes do inwestowania, jak budujemy relacje z biznesem, jak pomagamy biznesowi zidentyfikować i wybrać obszary, w których mógłby lub zechciał zainwestować.
Be abejo, priklauso labai daug kas ir nuo mūsų, nuo nevyriausybinių organizacijų, tuo pačiu ir nuo Carito, kaip mes pakviečiame verslą investuoti, kaip mes kuriame santykius su verslu, kaip padedame verslui atpažinti Ir pasirinkti sritis, na, kuriuose jie galėtų arba norėtų investuoti, nes yra toks ir mitas, bet gal ir tokia nusistovėjusi praktika arba požiūris, na, kad jeigu jau nevyriausybinė organizacija parašė kokiam verslininkui laišką, tai prašys pinigų.
Istnieje mit, a może przekonanie, że jeśli organizacja pozarządowa wystosowała list do przedsiębiorcy, to prosi w nim o pieniądze. Owszem, pieniądze są potrzebne na pewne działania, na inwestycje, na narzędzia do udzielenia pomocy, ale nie mniej ważne są inwestycje w tak zwane miękkie narzędzia.
Nu, tiesiog jie prašo pinigų, ar ne? Taip, pinigai yra reikalingi e, tam tikrų veiklų įgyvendinimui, investicijoms, a, nežinau, įrankių pagalbai teikti turėjimui, bet ne ką mažiau yra, yra investicijos apskritai į tuos minkštuosius e, e, tokius įrankius e, tarp žmonių ir dėl žmonių, kas yra reikalinga ir pačiam verslui, ir tada, pavyzdžiui, mūsų organizacijai, apie ką aš šneku, vėl apie tą pačią savanorystę.
Znów wracamy do wolontariatu. Firma może wspierać działalność organizacji pozarządowych nie tylko finansowo, ale swoją wiedzą, kompetencjami, usługami. Na przykład szkoląc w zakresie korzystania z określonych narzędzi, szkoląc w zakresie komunikacji kryzysowej, w jaki sposób wzmocnić zdolność własnej organizacji do pozyskiwania funduszy, do pracy z darczyńcami fizycznymi i prawnymi.
Nes verslas gali investuoti ne tik lėšas į nevyriausybinių organizacijų veiklas, į kitų organizacijų veiklas, atsirinkę sritį, kuriuose, kurioje verslas nori investuoti ir kuri jam galbūt yra kažkuo susijusi ir su verslo sritimi.
Tak więc firmy mogą również przyjść ze swoją wiedzą i przeszkolić nas, organizacje pozarządowe, Caritas, i odwdzięczyć się swoimi usługami, tym, co zapewniają i co sprzedają na rynku.
Taip, tai yra viena lėšas investuoti, bet kitas dalykas, gali verslas investuoti savo laiką, duodamas tai tikrai organizacijai arba, arba pavyzdžiui, Karitui tam tikras kompetencijas ir gebėjimus, žinias, nežinau, apmokindami naudotis kažkokiais įrankiais, mokindami, kaip reikia komunikuoti krizių komunikacijai.
Trzeci sposób zaangażowania firm to wolontariat zespołów biznesowych. To szczególnie widać w okresie przedświątecznym. Przez cały grudzień otrzymujemy wiele zapytań i ofert. Pod koniec roku wszyscy hojnie się dzielą, a zespoły korporacyjne chcą przyjść i zostać wolontariuszami.
Ir metai į pabaigą vis tiek jų sulauksim. Ir jau taip nutinka, kad visi nori labai gausiai, dosniai dalintis į metų pabaigą, tai ir nori įmonių kolektyvai ateiti savanoriauti.
Chcą przyjść do Centrum Aktywności, Wileńskiego Centrum Caritas Betania i spędzić tu cały dzień, angażując się w przeróżne aktywności.
Pavyzdžiui, nori ateiti į mūsų valgyklą, socialinį centrą Vilniaus Carito Betanija ir visą dieną nuo maisto pagaminimo, reiškia bulvių skutimo, jų e, plovimo, ten e, e, didžiulių puodų virimo košės arba kažko kito, iki stalų paruošimo, išplovimo ir vėliau aptarimo, kaip man ta diena praėjo.
Od przygotowywania posiłków, czyli na przykład obierania ziemniaków, gotowania, po przygotowywanie stolów, obsługę przychodzących, rozmowę z nimi, po zmywanie naczyń, a następnie omawianie, jak minął dzień. Tak więc firmy przychodzą do nas również z takim zamierzeniem.
Tai verslas ir į tai pas mus ateina ir, ir paskui verslas pajaučia, kaip tai yra tvirtinanti gija jų kolektyvą.
Potem widzą, że tak spędzony dzień wzmacnia nić porozumienia i współpracy w zespole.
O kaip prašyti pagalbos? Jak prosić o pomoc?
Čia labai geras jūsų klausimas. Aš nežinau, kaip.
Bardzo dobre pytanie. Nie wiem, nie mam jednej odpowiedzi na to pytanie.
Neturiu vieno atsakymo, kaip prašyti pagalbos.
Wcale nie jest łatwo prosić o pomoc.
Tikriausiai prašyti pagalbos apskritai nėra lengva.
Niektórzy ludzie niestety nie proszą o pomoc do ostatniej chwili.
Ir dalis Lietuvoje žmonių deja neprašo pagalbos iki paskutinės minutės ir kartais tada ateiti su ta pagalba būna sunku, nes pavyzdžiui, jau situacija arba problemos yra itin didelės.
Potem jednak te problemy urastają do takiej rangi, że trudno tej pomocy udzielić. W ostatnim tygodniu listopada i pierwszym tygodniu grudnia, już ósmy rok z rzędu, realizujemy taką świetną inicjatywę z litewskimi prawnikami, którzy udzielają w tym czasie ludziom bezpłatnych konsultacji.
Mes vat paskutinę lapkričio savaitę ar pirmą gruodžio savaitę jau šiemet aštuntus metus turėjom su Lietuvos advokatais tokią gražią iniciatyvą, ne?
Często zderzamy się z sytuacją, gdy ludzie nie proszą o pomoc na czas lub nie szukają porady, przez co, powiedzmy, grzęzną w ogromnych długach.
Jie teikia nemokamas konsultacijas žmonėms. Tai vat yra pavyzdys, kaip žmonės laiku nepaprašo pagalbos ir arba nepasikonsultuoja ir įklimpsta, tarkim, į milžiniškus įsiskolinimus.
Przychodzą, gdy sytuacja staje się krytyczna, ale trudno jest takiej osobie pomóc, ponieważ sytuacja jest już tak zaawansowana, że trudno ten przysłowiowy koltun rozplątać.
Ir tada jau, kai yra viskas ir, ir tikrai kritinė situacija, žmogus jau tada ateina ir tada labai sunku jau spręsti jo situaciją ir problemą, nes jau ten tiek yra e, etapų, e, kur labai sudėtinga tada tą, žinot, suvyniotą kamuoliuką iš, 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 išpainioti.
Nie jest łatwo prosić o pomoc. Jak to zrobić? Nie ma jednej odpowiedzi, ale jest wiele możliwości i wiele sposobów. Jeśli trudno ci samemu poprosić o pomoc, powiedzieć wprost, czuję się samotny, myślę, że jestem uzależniony, bo nie mogę przeżyć dnia bez kieliszka alkoholu, doświadczam przemocy, nie mogę już wykarmić moich dzieci.
Tai tikrai prašyti pagalbos yra nelengva, jaučiuosi vienišas arba man atrodo, kad sergu priklausomybe, nes nebegaliu dienos be alkoholio ten taurės, ane? Arba nu, vat, patiriu ten smurtą, arba
Czy możesz pomóc?
Jeśli tak trudno jest powiedzieć to wprost i poprosić o pomoc, bez słów możesz dać do zrozumienia, że tej pomocy potrzebujesz.
Arba, arba nebesugebu išmaitinti savo vaikų, ar, ar galit padėt. Jeigu taip yra sunku tiesiai pasakyti ir paprašyti pagalbos, tada reikia, e, padeda užuominos, padeda atėjimas prašyti pagalbos dėl kažko kito.
Możesz po nią przyjść z kimś. W Caritasie często zdarzają się przypadki, kiedy osoba przychodzi do nas i wypytuje o możliwość uzyskania pomocy w konkretnej sytuacji, tak jakby to dotyczyło jakiejś innej osoby.
Mes ir dabar Carite turim ne vieną atvejį, kur ateina žmogus, pasakoja situaciją, kad ten vat reikėtų ten, bet ne tai, kad prašo, bet tiesiog domisi, jeigu vat būtų toks atvejis, kaip jūs padėtumėt.
A potem okazuje się, że mówi o sobie. Na początku boi się jednak przyznać.
O paskui paaiškėja, kad žmogus apie save kalba, ne, bet pradžioj jis ne, nu, to nepasako.
Dlaczego? Bo ludzie są niepewni, nie ufają. Być może prosili kiedyś o pomoc i zostali odrzuceni.
Kodėl? Nes žmonėm yra nesaugu, žmonės galbūt nepasitiki, žmonės galbūt yra kažkur bandę prašyt pagalbos ir atstūmė juos kažkas taip.
Bardzo trudno jest poprosić o pomoc po raz drugi. Zawsze można poprosić kogoś, by pomógł się zwrócić o pomoc, aby poprosił o pomoc w twoim imieniu, albo towarzyszył.
Antrą kartą yra labai sunku vėl eit prašyti pagalbos. Kitas būdas, kaip prašyti pagalbos, tikrai paprašyti savo aplinkos, kad jie už jus paprašytų pagalbos, ka-, arba kad jie jus palydėtų.
Można zadzwonić i poprosić o pomoc telefonicznie. Nie ma kontaktu wzrokowego, nie ma fizycznego spotkania, jest dystans.
Dar saugus būdas paskambinti telefonu ir turėti pirmą skambutį, pavyzdžiui, Carito organizaciją ir prašyti pagalbos telefonu, nes nėra akių kontakto, nėra to fizinio susitikimo, yra tas nuotolis, kartais nuotolis yra saugiau pasitikrinti.
Czasami taka odległość sprawia, że czujemy się bezpieczniejsi. Może właśnie po rozmowie z osobą z organizacji, na przykład wolontariuszem Caritasu, poczujesz, że to jest miejsce, które może ci pomóc, ludzie, którym możesz zaufać.
Gal vat, tikrai po pokalbio su organizacijos žmogum, pavyzdžiui, su Carito savanoriu, nu, tu pajausi visa širdimi, kad tikrai, nu va čia gal man pradžioj pagalbos reikėjo viską išpasakoti ir apsidairytumėm, mes pamatytumėm tuos žmonės labiau, kuriem reikalingi, kurie yra reikalingi pagalbos ir tada gal netgi padėtumėm jiems tą pagalbą gauti.
Potrzebowałeś odwagi, aby opowiedzieć, co cię trapi, ale teraz już możesz spokojnie po tę pomoc się udać. Są ludzie, którzy jeśli sami nie są w stanie pomóc, dzwonią do nas. Pamiętam jednak przypadek, kiedy do Caritasu zadzwoniła pewna kobieta. Była na dworcu autobusowym, wracała z zakupów. Na dworcu zobaczyła ciężarną kobietę.
Būna žmonių, kurie mums paskambina į organizaciją ir sako, žiūrėkit, esu autobusų stotyje, važiuoju apsipirkusi, žodžiu, į namus ir matau moterį.
Mówi, ona siedzi samotnie na podlodze. Nie wiem, czy zbiera datki, czy nie, ale znalazłam ją tutaj, kiedy przyjechałam na dworzec autobusowy o ósmej trzydzieści rano.
Nėščią moterį, jinai sako, sėdi ir nesuprantu, sako, ar jinai renka aukas ar nerenka, bet jinai sako, aš ją sutikau atvažiavus išlipusi autobusų stotį pusę aštuonių ryte, dabar sako, yra keturios ir jinai sėdi toliau.
Teraz jest szesnasta, a ona wciąż siedzi. Nie mogę jej tak zostawić, ale za pół godziny mam autobus. Mogę z nią porozmawiać, ale czy mogliby Państwo po nią przyjechać w razie potrzeby?
Sako, gal jūs kažkaip, nu, sako, jaučiu, kad, nu, jinai, nu, man negaliu jos palikt, bet sako, man autobusas už pusę valandos.
To jest przykład tego, jak osoba widzi w swoim otoczeniu, że coś jest nie tak, że ktoś potrzebuje pomocy, że coś się dzieje.
Sako, aš galiu ją pakalbinti, ar jūs galėtumėt, nu, vat, jeigu jai reikėtų atvažiuot. Kad galbūt kažkas yra.
I nie zostaje obojętna.
Jo, ir ten su ta moterim ir buvo istorija, kad moteris yra ukrainietė, iš tikrųjų atvykus iš kito miesto, be pinigų, nežino kur eit, jinai būtų nežinojus, kokią naktį jai praleist, ane?
Tak, to była cała historia. Kobieta pochodziła z Ukrainy, nie miała pieniędzy, nie wiedziała dokąd pójść, nie wiedziałaby, gdzie spędzić tę noc.
Tai vat ačiū tam žmogui, moteris ten buvo, kuri paskambino ir tada, kol mūsų savanoriai nuvažiavo, jinai pasėdėjo su ta moterim, aišku, suspėjo į savo autobusą.
Dzięki tej osobie, tej kobiecie, która do nas zadzwoniła, ta ciężarna kobieta otrzymała pomoc. Nasi wolontariusze tam pojechali. Kobieta, która do nas zadzwoniła, szczęśliwie zdążyła na autobus.
Tai vat kartais ir savo reikalus gyvenimo tvarkais ir suspėjai, bet dar pastebi ir kitą žmogų.
Otóż mamy czas, by załatwić swoje sprawy, ale też by pomóc innym.
Caritas yra neatsiejamas nuo katalikų bažnyčios misijos. Ar tai reiškia, kad tik tikintieji gali prisidėti, padėti kitiems per Caritą?
Caritas jest nierozerwalnie związany z misją Kościoła katolickiego. Czy to oznacza, że do grona wolontariuszy mogą dołączyć tylko wierzący?
A, tikrai ne. Caritas taip yra katalikiška organizacija ir, ir žmonės, kurie yra tikintys, tai jiems Caritas yra įrankis praktiškai patirti tikėjimą.
Oczywiście, że nie. Caritas, owszem, jest organizacją katolicką i dla ludzi wierzących Caritas jest narzędziem, dzięki któremu mogą doświadczyć wiary w praktyce.
Ką tai reiškia? A, nes bažnyčia turi katalikams užduotį ir misiją per tris užduotis, ane?
Co to oznacza? Katolicy misję powierzoną im przez Kościół spełniają na trzy sposoby. Poprzez Słowo Boże, sakramenty oraz kaplaństwo i dzieła miłosierdzia.
Tai yra Dievo žodis, sakramentai ir diakonija, tai gailestingumo darbai. Tai tikintis žmogus, kuris skaito Dievo žodį, gyvena sakramentinį Jisai turi eiti ir daryti gailestingumo darbus.
Osoba wierząca, która czyta Słowo Boże, żyje życiem sakramentalnym. Powinna też czynić dzieła miłosierdzia, wcielać w życie Słowo Boże. I Caritas bądź inna tego rodzaju organizacja jest najlepszym miejscem do spełnienia tej misji.
Ir tada jam yra pagalba Caritas arba kitos organizacijos, nesvarbu kur, bet tu tikėjimą, Dievo žodį perskaitytą, tu turi įkūnyti praktiškai, ane?
To miejsce, w którym wychodzimy do bliźniego, dzielimy się miłością bliźniego.
Eiti link artimo, dalintis artimo meile.
Z drugiej strony mamy wielu wolontariuszy w organizacji, którzy przychodzą do organizacji, ale nie uznają jej za część Kościoła katolickiego i naprawdę nie przychodzą po to, aby praktycznie doświadczyć wiary.
Iš kitos pusės organizacijoje pas mus yra daug savanorių, kurie tikrai į organizaciją ateina ir ją atpažįsta ne kaip katalikų organizaciją, ne katalikų bažnyčios dalį, ir tikrai ateina ne tikėjimo praktiškai patirti.
Ludzie przychodzą, aby czynić dobre uczynki.
Ateina žmonės daryti gerus darbus, ateina žmonės, kurie ruošiasi kažką studijuoti ir nori pasitikrinti, ar tikrai ta jų sritis.
Przychodzą do nas młodzi ludzie, którzy zamierzają coś studiować i chcą zobaczyć, przekonać się, czy to właściwa droga.
Tai e, Caritas yra iš tikrųjų organizacija atvira visiems.
Caritas jest organizacją otwartą dla wszystkich.
Kaip mes ir pagalbą teikiame visiems, nepriklausomai nuo religijos, tikėjimo, rasės, tautybės ar lyties, taip ir savanoriauti pas mus gali visi norintys ir mes turim ir iš kitų šalių savanorių, ir, ir, ir musulmonai pas mus savanoriauja ir įsitraukia prieš tai gavę pagalbą.
Tak jak udzielamy pomocy każdemu, bez względu na religię, wyznanie, rasę, narodowość czy płeć, tak samo jesteśmy otwarci na każdego, kto chce zostać wolontariuszem. Mamy wolontariuszy z innych krajów, odmiennego wyznania.
Tai tikrai e, Caritas yra atviras visiems, kurie nori dalintis, nori kažką patirti arba kurie nežino, ko nori.
Są wśród nas muzułmanie, którzy też kiedyś przyszli z prośbą o pomoc, a teraz się nią dzielą. Caritas jest otwarty dla każdego, kto chce się dzielić, kto chce czegoś doświadczyć lub kto nie wie, czego chce.
Irgi Caritas yra ta vieta, kur gali ateiti ir sužinoti, ko nori. Ir tada tuo pačiu Caritas yra organizacija, į kurią gali kreiptis, kuriem pagalba reikalinga.
Caritas jest również miejscem, do którego można przyjść i znaleźć odpowiedź na wiele życiowych pytań.
Tai mes padedam susitikti žmonėms, kurie nori kažkuo dalintis, su tais, kurie kažko stokoja, o daryti gerus darbus, rūpintis truputį ne tik savim, bet ir kitu, iš tikrųjų yra širdies treniruotė.
To my pomagamy ludziom, którzy chcą się czymś podzielić, spotkać się z ludźmi, którym czegoś brakuje, a czynienie dobra, troska nie tylko o siebie, ale i o innych, to naprawdę dobry trening dla serca.
Tai Caritas, galima sakyti, yra kaip treniruotės vieta tam tikra prasme ir skirtingų svarmenų, įrankių ir patirčių mes tikrai turim daug.
Caritas jest w pewnym sensie poligonem. Mamy wiele różnych narzędzi, by pomóc każdemu.
Ir svarbu, kad žmonės norėtų, ateitų, o tada mes palydėsim ir kartu keliausim ir, ir tikrai bus labai stiprios ir auginančios ir treniruojančios širdį ir ne tik patirtys.
Ważne, aby ludzie chcieli przyjść. Aby przyszli, będziemy im towarzyszyć. Będziemy szli razem, wspierając się nawzajem i uszlachetniając nasze serca.
Gerumo krepšeliai atkeliavo iš Lenkijos.
Szlachetna Paczka z Polski. Proszę opowiedzieć o tej inicjatywie i kampanii.
Papasakokit apie tą iniciatyvą ir akciją.
Tai yra, šiaip vadinasi dosnumo krepšelis, bet Lietuvoj pas mus tas gerumas, kaip ir gerumas mus vienija, tai žmonės labiau į tą gerumą.
Tak, w Polsce inicjatywa ta nosi nazwę Szlachetnej Paczki.
Taip, tai čia Vilniaus Caritas atsivežė iš Lenkų mūsų kolegų šitą idėją, kur irgi atrodo labai paprasta idėja, bet jinai nepaprasta tuo, kad labai sutelkia žmonės.
Natomiast na Litwie paczki życzliwości, ponieważ życzliwość nas jednoczy. Wileński Caritas podpatrzył ten pomysł u naszych kolegów w Polsce.
O ką tai reiškia?
Niby zwykła sprawa, ale i niezwykła, ponieważ łączy ludzi.
Vilniaus Caritas ir Lenkijoje Caritas turi dosnumo krepšelius, paprastus popierinius krepšelius, į kuriuos kviečia, kuriuos kviečia pripildyti.
Co to znaczy? Wileński Caritas i Caritas w Polsce mają paczki, proste papierowe paczki, do wypełnienia których zapraszają ludzi.
Ir tada reikia ieškoti, kur yra tų krepšelių.
Na początku trzeba się dowiedzieć, gdzie te paczki są dostępne.
Tai Lenkijoj, Lenkai ieško, kur Lenkijoje yra tų krepšelių, ar prie parapijų, arba kažkur kitur.
W Polsce zazwyczaj przy parafiach, w galeriach handlowych. Na Litwie paczki te są dostępne od półtora miesiąca, jak dotąd na Wileńszczyźnie i w archidiecezji wileńskiej.
Lietuvoje jau tie krepšeliai čia pas mus pusantro mėnesio dosnumo irgi yra kol kas visam tik tai Vilniuje, Vilniaus regione ir visoj Vilniaus arkivyskupijoje.
Paczka życzliwości czy szlachetna paczka oznacza, że wkłada się do niej to, o co prosi organizacja.
Ir ką reiškia? Dosnumo krepšelis yra tai, kad tu į ten įdedi tai, ko tavęs prašo, na, organizacija.
Mogą to być różne rzeczy. Może to być żywność, mogą to być materiały edukacyjne i towary.
Tai gali būti tam tikri daiktai, tai gali būti maisto produktai, tai gali būti ugdymo priemonės ir prekės.
Po prostu bierzemy tę paczkę i ją napełniamy.
Tiesiog pasiimk tą dosnumo krepšelį ir jį pripildyk.
Jesteśmy bardzo szczęśliwi, że Wilnianie są bardzo aktywni i chętnie dołączają do inicjatywy.
Tai labai džiaugiamės, kad Vilniuje žmonės yra aktyvūs, e, noriai tą daro ir galbūt nuo kitų metų tas dosnumo krepšelis dėka mūsų kolegų Lenkų Carito iškeliaus po
Być może od przyszłego roku, dzięki naszym kolegom z Caritasu z Polski, będziemy mogli takie paczki uruchomić w całej Litwie.
To miłe, że o te paczki pytają osoby indywidualne i seniorzy.
Visą Lietuvą ar visoj Lietuvoj tokią galimybę turėsim. Ir labai smagu, kad tą dosnumo krepšelio, to dosnumo krepšelio ieško ir pavieniai žmonės, ir senjorai tie patys, vat kažko nori, sako, gavau pensiją, užteks man ir dar kažkam galiu nupirkt, kur tą krepšelį parapijoj galiu gauti, ne?
Nieraz mówią, że emerytury wystarczyło na własne potrzeby i chcieliby też pomóc komuś innemu. Pytają, gdzie mogą znaleźć takie paczki. Wspólnoty, zespoły w pracy, szkoły, szpitale, kliniki, urząd skarbowy, bardzo różne firmy pytają o te paczki, by móc je odpowiednio napełnić.
Bendruomenės, kolektyvai, mokyklos, ligoninė, inspekcija, na, labai skirtingos įmonės, bendruomenės ir įstaigos Vilniuje ieško to dosnumo krepšelio Caritui ir tikrai gruodis irgi buvo tas laikas į metų pabaigą, tai gausesnis yra susidomėjimas tuo dosnumo krepšeliu, bet labai tikimės, kad susidomėjimas gruodį išliks ir sausį, vasarį ir, ir kitais metais, nes na, žmonėms ta stoka yra kiekvieną dieną ir rūpintis tai Kodėl
Wiadomo, to zainteresowanie paczkami w grudniu może wynikać z zakończenia roku budżetowego. Mamy jednak wielką nadzieję, że zainteresowanie grudniowe utrzyma się również w styczniu, lutym i w przyszłym roku, ponieważ ludzie w potrzebie są każdego dnia, a Caritas musi dbać o nich nie tylko pod koniec roku, ale przez cały rok.
Dlaczego warto pomagać innym?
verta padėti kitiems? Padėdamas kitiems padedi sau. <laughs> Tai labai paprasta ir lakoniška atsakyti, bet aš manau, kad geriausia daugyba yra dalyba, jeigu nori savo savirealizacijos, nori pats jausti, kad esi reikalingas, nori ir gali dalintis ir tu tą darai, tai tu tik po kurio laiko įvertini, kad tu gavai daug daugiau, negu tu atidavei.
Tak naprawdę pomagając innym, pomagamy sobie. Najlepszym mnożnikiem jest dzielenie. Jeśli chcesz się spełnić, jeśli chcesz poczuć, że jesteś potrzebny, jeśli chcesz i potrafisz się dzielić i to robisz, po jakimś czasie zdajesz sobie sprawę, że otrzymałeś znacznie więcej niż dałeś. Mamy wielu wolontariuszy, którzy przychodzą do nas, a Caritas na Litwie liczy ponad cztery tysiące osób i dają nam swój czas, swoje umiejętności i kompetencje.
Nes vat, daug savanorių, kurie pas mus ateina, ir, ir Carito organizacija iš tikrųjų Lietuvoje vienija virš keturių tūkstančių žmonių, kurie dovanoja mums savo laiką, savo gebėjimus, kompetencijas ir, ir visokio amžiaus mes turime savanorių.
Mamy wolontariuszy w każdym wieku. Powody, dlaczego tu są, bywają bardzo różne. Na przykład jedna dziewczyna przyszła, bo musiała gdzieś odrobić tak zwane godziny społeczne.
Ir kai žmonių paklausi, na va, kodėl tu ateini savanoriauti, tai ir sako, arba kodėl, pavyzdžiui, atėjai savanoriauti, tai tarkim viena mergina a, sako, nes reikėjo socialinės valandas man e, kažkur užskaityti, ane?
Ale jak później sama powiedziała, gdyby wiedziała, że wolontariat w Caritasie może sprawić tyle dobrych emocji, przyszłaby wcześniej i nie z konieczności uzbierania tych społecznych godzin.
Bet sako, aš dabar ne, sako, jeigu aš būčiau žinojus, kad savanoriauti Carite taip faina ir smagu, tai sako, aš būčiau anksčiau atėjusi ir, ir, ne, ne, ir tikrai ne dėl tų socialinių valandų.
Sporo osób przychodzi w konkretnym celu, niekoniecznie z idei, ale potem zostaje. To ludzie, którzy chcą zrobić coś razem.
Ir pasibaigia tos socialinės valandos ir jaunimas nori toliau būti aktyvus, nes sako, man gera, čia yra žmonės irgi, kurie nori kažką kartu daryti.
Oczywiście, kiedy jesteś wolontariuszem, przede wszystkim niesiesz pomoc innym, ale bez względu na to, w jakim obszarze, czy pracujesz z dziećmi i rodzinami, czy w stolówce, czy z migrantami, uchodźcami, czy organizujesz coś dla osób starszych, wydarzenia, festiwale, obozy.
Eidamas tu savanoriauti realizuoji, visų pirma taip, tu eini padėti kitam, bet ten atėjęs ir padėdamas kitam, nesvarbu kokioje srityje, ar su vaikais ir, ir šeimomis tu <clears throat> darbuojiesi, ar, ar vat vargstančių valgyklos, ar, nežinau, migrantų pabėgėlių sritis, ar, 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 ar seneliams kažką organizuoji, ar šiaip rengin, renginius, kažkokias šventes, stovyklas darai, tai tu gauni užduotis, tu jas atlieki, bet tada tu gauni, ką tu dar gauni?
Owszem, dostajesz zadania, wykonujesz je, ale zyskujesz społeczność. Doświadczasz różnych emocji, jesteś świadkiem różnych nastrojów, wzbogacasz się, uszlachetniasz, ale na przykład inaczej zaczynasz postrzegać konkretne zjawiska społeczne.
Gauni bendruomenę, gauni žmones, gauni skirtingas nuotaikas, gauni skirtingas emocijas, gauni skirtingas patirtis, gauni skirtingų žmonių a, suvokimus, pavyzdžiui, apie tam tikrą socialinį reiškinį, ne?
Mity upadają, gdy jesteś w tym środowisku, gdy wychodzisz ze swojej bańki społecznej. Uczysz się nowych rzeczy, być może angażujesz się w coś, o czym nie miałeś pojęcia, odkrywasz nowe rzeczy współpracując z innymi ludźmi, robiąc dobre rzeczy dla innych.
Ir labai dažnai, kiek esu sutikusi per savo trylika metų, kol esu Carite, šeimų, kurios ateina Savanoriauti.
Na początku wydaje ci się, że zrobisz coś dobrego dla innych, Ale w rzeczywistości nie mniej korzyści i zadowolenia będziesz czerpać sam czy sama.
Vienas vat labai atvejis įsiminė, irgi čia susijęs su karo Ukrainoj kontekstu, kai rinkdavom tas, tuos daiktus ir tada reikėdavo labai greitai supakuoti ir, ir suruošti didžiulius krovinius į Ukrainą.
Bardzo często w ciągu moich trzynastu lat pracy w Caritasie byłam świadkiem, jak wolontariat łączył rodziny.
Ir vat atėjo mergina pirmą kartą savanorystėje apskritai, vat kad kažką daro dėl kitų.
Przyszła do nas czternastolatka z ojcem. Dziewczyna potrzebowała również godzin społecznych, a ojciec jej towarzyszył.
Dukra jo irgi pirmą kartą.
To był pierwszy wolontariat zarówno dla dziewczynki, jak i jej ojca.
Ir, ir žinot, va ten atbuvo jie tris valandas, gavo konkrečias užduotis, pakavo, dėjo pastangas, bendravo, ten visi juokėsi.
Byli tam przez trzy godziny, dostali konkretne zadania, wykonali je, a w międzyczasie widziałam, jak rozmawiają z innymi, uśmiechają się.
Ir paskui vat pabaigoje jau ten atsisveikinant su visais, tas tėtis priėjo, spaudžia ranką ir sako, žinot, ačiū jum.
Na koniec, kiedy się ze wszystkimi żegnali, mężczyzna podszedł do mnie, uścisnął mi rękę i powiedział: bardzo pani dziękuję.
Nes, sako, aš negalėjau pagalvot, kad atėjęs, nu, vat, padėt į karitą, pasavanoriaut ir palydėt dukrą, nes jai reikia socialinių valandų, aš turėsiu tokį kokybišką laiką su savo vaiku.
Nie sądziłem, że spędzę tak wartościowy czas z moim dzieckiem. I dodał: w ciągu tych trzech godzin rozmawialiśmy o tak wielu rzeczach.
Sako, mes tiek, kiek kalbėjomės tas tris valandas, sako, neatsimenu, nu, vat, kada su dukra tiek esu tiesiog tris valandas kažką veikęs kartu.
Nie pamiętam, żebym w ogóle w ostatnim czasie spędził tyle czasu z córką. Dziękuję pani za to.
Tai sako, žinot, ačiū jum.
Praca, dom, w którym dzieci siedzą zwykle w swoich pokojach, a właściwie w wirtualnych światach.
Ir čia, sako, buvo tokia patirtis, kur, vat, sako, kasdienybė aš jos nebeturiu. Nu, vat, tiesiog darbai, užimtumas, aplinka namų ir ten, žinot, vaikai įprastai savo pasaulėlį, technologijose, su draugais, dabar per tas technologijas draugų pasaulį, žaidžia nuotoliniais būdais visi, nebeina į gatvę, nebestab, nebestato besmegenių, kaip mes darydavom tais laikais, ane?
Przecież po to, żeby się spotkać z kolegą, nie trzeba wychodzić z domu, wystarczy odpalić grę. O spacerach czy lepieniu bałwana zimą nie wspomnę. Ucierpiał na tym czas rodziców z dziećmi, komunikacja, a właściwie jej brak. I właśnie wolontariat przychodzi tu z pomocą. Zachęcam wszystkich do wzięcia udziału w wolontariacie ze swoimi bliskimi.
Tai o, o jau tėvų laikas su vaiku kokybiškas bendravimas vėl, tai va, ką duoda savanorystė.
Warto namówić nawet tych, którzy początkowo są niechętni.
Tu visiškai nesitiki, bet tu ateini ir atrandi.
Na pewno nie pożalują. Takie wspólne przedsięwzięcie jak wolontariat pozwala odkryć, co nas łączy we własnej rodzinie albo czego w tej rodzinie brakuje, albo też dlaczego odwracaliśmy się od pewnych grup w społeczeństwie.
Ir aš kviečiu visus eiti į savanorystės patirtį su savo artimaisiais. Ir netgi kurie nenori, kartais per prievartą atveskim vieni kitus pasavanoriaut, nes paskui tikrai atrasim tai, kas ir mus pačius sujungia vat šeimoje, juo labiau prie tokių žmonių, kur šiaip gatvėj tikrai noriu praeit, nusukt akis ir, ir tiesiog čia ne mano sritis ir kažkas kitas tegu ten būna, rūpinasi arba savanoriauja.
Zwłaszcza od takich, których najchętniej byśmy omijali szerokim lukiem, a w najlepszym wypadku odwracali wzrok, bo to nie nasza bajka.
Labai už pokalbį.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Ačiū Jums.
Dziękuję.
I Państwu dziękuję bardzo. Zapraszam na następny program za tydzień. Do zobaczenia.